Co czeka dalej dolara i euro w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Jeden dolar kosztuje już około cztery złote piętnaście groszy, a z kolei jedno euro już tylko cztery złote, około tam dwadzieścia trzy grosze. Co takiego stało się z rynkiem walut i jakie są moje prognozy na kolejne miesiące? Ostatni taki odcinek miał miejsce w połowie października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i był to pierwszy raz od początku powstawania tych prognoz walutowych, gdzie się pomyliliśmy. Co prawda była to pomyłka o tyle dziwna, że połowiczna. Co to znaczy połowiczna? No prognozowaliśmy wtedy, że dolar może się co prawda umocnić, ale do przedziału maksymalnie trzy złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Z kolei euro miało zachowywać się względnie spokojnie i latać w przedziale cztery dwadzieścia pięć do cztery trzydzieści. No o ile prognoza dla euro się sprawdziła, bo faktycznie przez większość czasu był on w tych cenach, o tyle możliwe umocnienie dolara zostało mocno niedoszacowane. No powstaje jednak w takim razie pytanie, co dalej? Czy dolar ma jeszcze potencjał do wzrostu, czy może jednak czeka nas z powrotem fala umocnienia się złotego? Odpowiedzi na te pytania będą dokładnie w tym materiale. Partnerem odcinka jest Walutomat, największa platforma wymiany walut w Polsce, dzięki której wymienisz waluty po atrakcyjnym kursie. Załóż konto z linka w opisie i odbierz pięćdziesiąt procent zniżki na prowizjach od wymiany. Dołącz do ponad tysiąca pięciuset inwestorów w strefie premium D N A. To najlepsze miejsce do inwestycyjnej edukacji również dla Ciebie. Dziękuję za wszystkie prawie pięćdziesiąt siedem tysięcy subskrypcji. Pomóż temu kanałowi dalej się rozwijać i zostaw swoją już teraz. Na początku zróbmy sobie krótkie podsumowanie tego, dlaczego prognoza na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego sprawdziła się tylko w połowie. No i tutaj powód jest jeden. Niedoszacowanie wpływu wyboru Donalda Trumpa na kurs dolara. Na początku czwartego kwartału mówiłem, że potencjał umocnienia złotego już wygasł i jego osłabienie może sięgać nawet poziomu trzy złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jednak rynek po wyborze Trumpa na prezydenta postanowił wycenić jego zapowiedzi wyższych ceł, no i postanowił zrobić to w sposób naprawdę ekstremalny. Tu jeszcze raz warto wyjaśnić krótko tę prostą drabinkę. Co mają cła do kursu dolara i do kursu złotego. Realizacja kolosalnie wysokich ceł, no to jest potencjał na wyższą inflację w Stanach Zjednoczonych, a ryzyko wyższej inflacji to z kolei ryzyko wolniejszych albo mniejszych, albo jedno i drugie obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Mniejsze obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych przy jednoczesnych obniżkach stóp w Europie, które tak czy inaczej są realizowane przez Europejski Bank Centralny, prowadzą z kolei do większego rozjazdu pomiędzy oczekiwanymi stopami procentowymi wyższymi w Stanach Zjednoczonych i niższymi w Europie. No i konsekwencje są takie, że przecież lepiej lokować wtedy oszczędności w dolarze niż w euro, więc lepiej kupować dolara i sprzedawać euro. Efekt jest taki, że mamy kolosalny spadek kursu euro-dolar. Jeszcze w październiku kurs euro-dolara wynosił około jeden dwanaście. Dziś wynosi jeden zero trzy. Spadek na takiej parze walutowej o osiem procent No to jest krach. To najbardziej płynna para walutowa świata. To nie jest coś, co powinno wahać się o osiem procent w kilka miesięcy. Taki ruch wywołać może tylko ekstremalna wręcz zmiana postrzegania otoczenia. Taka zmiana wystąpiła na rynku po wyborze Trumpa na prezydenta. Od dawna uczulam wszystkich, że kurs złotego jest bardzo mocno powiązany z kursem euro-dolara, bo cała polska gospodarka jest de facto oparta o właśnie tę parę walutową. Euro do dolara, euro do dolara, euro do dolara. I to też świetnie pokazuje rozjazd, jaki widzieliśmy. Złoty osłabił się ekstremalnie do dolara, nie przez to, że z naszą gospodarką coś, coś się zadziało, albo że to u nas coś się zmieniło. Złoty osłabił się do dolara głównie przez słabość euro do dolara. Nie bez powodu kurs euro-złoty zachowywał się idealnie niemalże do prognozy sprzed trzech miesięcy, no i jest na bardzo podobnym poziomie co trzy miesiące temu. No więc to jest takie wyjaśnienie tego, co się zadziało. To mamy za sobą. Teraz czas odpowiedzieć sobie na pytanie, co dalej? Czy to koniec umocnienia się dolara i czy warto dziś wymieniać go z powrotem na złote? No to dla niecierpliwych powiem w skrócie. Według mnie tak. Tak jak w czwartym kwartale mówiłem, że czas umocnienia złotego jest za nami i co prawda tak nie doszacowałem siły osłabienia, ale teraz z powrotem twierdzę, że wraca czas na umocnienie złotego, a dolar będzie się osłabiać. Nie tylko do złotego, ale w ogóle w skali globalnej. A oto dlaczego. Przede wszystkim osłabienie złotego, tak jak już ustaliliśmy, wynikało głównie z tego, jak rynek odebrał zagrożenie nową odsłoną wojny celnej, no i zdyskontował to do granic możliwości. Jakiekolwiek osłabienie tej retoryki już samo w sobie doprowadzi do odwrócenia się rynkowego nastroju. Zwłaszcza że wszystko to dzieje się w świecie, gdy dolar jest według wielu mierników na poziomach najbardziej przewartościowanych od lat. Bank of America stara się regularnie szacować wewnętrzną wartość amerykańskiego dolara i dzieli się wynikami swoich wyliczeń w porównaniu do obecnego kursu tej waluty. Według tego miernika dolar jest obecnie najbardziej przewartościowany w całej historii ich pomiarów i odbiega od swojej realnej wartości o ponad dwadzieścia procent. Idźmy dalej. To teoretyczne przewartościowanie z modeli jednocześnie odbywa się w czasie, gdy sentyment rynkowy do dolara jest na absolutnych szczytach. Na takich szczytach, gdzie w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat był zaledwie dziesięć razy. No, oczywiście może się na nich utrzymać jakiś czas. To nie jest tak, że ekstremalnie pozytywny sentyment do dolara czy czegokolwiek innego musi zawalić się z dnia na dzień. No niemniej jednak ten ekstremalnie pozytywny sentyment ma jednak niewielkie szanse na trwanie w nieskończoność. W zasadzie no, nie ma żadnych szans na trwanie w nieskończoność. Ekstremalnie byczy sentyment do dolara ma też inne, realne i bardziej rynkowe konsekwencje. Mianowicie, Jeśli spojrzeć na obecne pozycjonowanie się spekulacyjnych pozycji na dolara, to okazuje się, że jest ono największe od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ujmę to prościej i upraszczając, ale dla lepszego zrozumienia. Od sześciu lat nie było na rynkach postawione tak wiele gotówki na dalszy wzrost wartości dolara, co obecnie. To realne pieniądze, które wprost rzuciły się na to, żeby uczestniczyć w tym Trump trade i stawiać na dalsze umacnianie dolara. No rynek bywa z reguły przewrotny i rzadko kiedy robi to, czego oczekuje od niego większość, zwłaszcza w takiej euforycznej masie i zwłaszcza w sytuacji, gdy już uwzględnił w swojej wycenie to, co potencjalnie może stać się najgorsze. Indeks dolara, czyli taki, który agreguje zachowanie amerykańskiej waluty do innych największych walut, przejawia zresztą też bardzo podobne zachowanie, co w dwa tysiące szesnastym roku, gdy Donald Trump został wybrany prezydentem po raz pierwszy. Poglądy gospodarcze Trumpa od tamtego czasu nie uległy jakimś gigantycznym zmianom od czasu tej pierwszej prezydentury. Rynek postrzega w pierwszym odruchu Trumpa jako osobę, która doprowadzi do wzrostu wartości dolara. I nie mówię teraz o krótkoterminowym wzroście nawet, tym kilkumiesięcznym, ale o tym, jak miałby zachować się dolar w czasie prezydenta Trumpa przez całe lata. No podczas pierwszej prezydentury rynek również w pierwszym swoim odruchu uznał, że zapowiedzi nowego prezydenta to jest niemalże pewniak do wzrostów na dolarze. Indeks dolara wtedy również w pierwsze miesiące po wyborze nowego prezydenta dynamicznie wzrastał i w zasadzie to wyglądało to bardzo bliźniaczo do obecnego wzrostu. Zestawienie tamtego zachowania się indeksu dolara z obecnym widać na tym wykresie. No i widać pewne podobieństwa, prawda? A co działo się jednak z dolarem potem, gdy Donald Trump został już faktycznie zaprzysiężony na początku dwa tysiące siedemnastego roku? No cóż, to wystarczy z kolei spojrzeć na inny wykres, bo rok dwa tysiące siedemnasty, czyli rok faktycznej weryfikacji pierwszych zapowiedzi Donalda Trumpa już na stanowisku prezydenta Stanów Zjednoczonych, to był rok gigantycznej wręcz dewaluacji dolara i spadek indeksu dolara o grubo ponad dziesięć procent. Czy tym razem będzie podobnie? Oczywiście nie mam pojęcia, ale zwracam waszą uwagę na to, że historia raczej nie potwierdza tego, że Trump jest dla dolara byczy. Wielokrotnie powtarzamy, że Trump nigdy nie chciał i nie chce silnego dolara. Trump chce poprawy bilansu handlowego Stanów Zjednoczonych, a silny dolar po prostu to utrudnia i może zaprzepaścić wszystko, co udałoby się osiągnąć dzięki nałożonym cłom. W efekcie wtedy inflacja poszłaby w górę, a bilans handlowy zostałby bez zmian. No i to nie brzmi jak miks, który chciałby osiągnąć prezydent. Dlatego też uważam, że jesteśmy w punkcie przesilenia dla dolara i tak jak kwartał temu nie miałem problemu z mówieniem, że w sumie to można kupować te dolary, Tak teraz nie odważyłbym się już na takie zdanie. Obecnie dolar jest dla mnie przewartościowany i pierwsze miesiące faktycznej prezydentury Trumpa zweryfikują to przewartościowanie. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego spodziewałbym się więc osłabienia dolara i umocnienia złotego, a co za tym idzie spadku kursu dolar-złoty. A co w takim razie z euro? No tu sprawa powinna być trochę prostsza, bo jeśli kurs złotego bardzo dobrze bronił się przed spadkiem wobec euro, to spadek całego indeksu dolara powinien z kolei doprowadzić do dalszych wzrostów na parze euro-złoty, a w konsekwencji też do dalszego umocnienia się złotego względem euro również. Tutaj jednak no nie oczekiwałbym jakichś szalonych rezultatów, już nawet zejście do poziomu cztery dwadzieścia powinno być w tym wypadku uznawane za sukces. Sukces złotego. W przypadku euro po prostu jest o wiele mniej do zdyskontowania. Nasz kurs bronił się tym, że Rada Polityki Pieniężnej odwlekła słownie obniżki stóp procentowych, podczas gdy Europejski Bank Centralny realizował dalej swoje obniżki stóp procentowych. Im dalej jednak będziemy wchodzić w dwa tysiące dwudziesty piąty rok, no tym bliżej obniżki będą miały miejsce też u nas. Ja nie wierzę w zmianę frontu przez prezesa Glapińskiego, który postanowił słownie trochę przenieść obniżki na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Rada Polityki Pieniężnej w dwa tysiące dwudziestym piątym powinna obniżki zacząć realizować i sądzę, że zacznie. A to sprawia, że realnie największa część umocnienia złotego z tego zakresu już jest za nami i obecnie pozostaje nam tylko wzrost na bazie globalnego spadku wartości dolara. Czyli tak, upraszczając trochę te wszystkie być może zagmatwane słowa, to w pierwszym kwartale myślę, że kurs dolara do złotego spadnie, a kurs euro do złotego albo pozostanie na bardzo podobnym poziomie, albo też spadnie, ale o wiele, wiele mniej niż kurs dolara do złotego. No, w obu przypadkach świadczyłoby to raczej o umocnieniu się naszej waluty, no i zweryfikujemy się jak zwykle za kwartał. Sam jednak zdecydowałem się postawić na to sporo gotówki, bo jak informowałem w odcinku jak inwestować na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zabezpieczyłem większość swojego portfela i publicznego, i prywatnego przed spadkiem złotego, chcąc zachować dodatkowe zyski, jakie uzyskałem z umocnienia się tego ostatniego umocnienia się dolara. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie w komentarzach, czy dolar będzie się dalej umacniał, czy na dziś to już koniec i czas szybko wymieniać go z powrotem na złote. A niezależnie od tego, czy myślicie tak jak ja i chcecie wymieniać dolary na złote, lub myślicie odwrotnie i chcecie wymieniać złote na dolary, to najlepiej będzie to zrobić przez walutomat, bo będzie po prostu tanio. Mnie najbardziej zawsze denerwuje, jak przepłacam za coś bez sensu, a przepłacanie za wymianę walut, no to jest zdecydowanie na szczycie tej listy. A w walutomacie się nie przepłaca, bo stawki są o wiele lepsze niż w kantorach bankowych, a o ulicznych kantorach to nawet nie będę w tym wypadku wspominał, ani ich porównywał. Do tego standardowa prowizja w walutomacie to zero przecinek dwa procent wartości wymiany, a korzystając z linka do założenia konta z opisu tego nagrania, można ją dodatkowo obniżyć o połowę. O połowę, dobrze słyszycie. Do tego wszystko jest dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, więc nic, tylko wymieniać waluty.
W każdą stronę, jaką tam chcecie. A jeśli interesują Was też częstsze niż kwartalne przemyślenia o walutach, to zapraszam również do dołączenia do strefy premium D N A, gdzie jest już z nami ponad tysiąc pięćset inwestorów, którzy niemal codziennie otrzymują i ode mnie, i od całego naszego zespołu różne analizy i przemyślenia o rynkach, o spółkach, o gospodarce i o walutach również. A do tego mają też możliwość obserwacji, jak sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości ponad trzy przecinek trzy miliona złotych. Są duże pieniądze, jest dużo emocji, ale gwarantuję Wam, że jest jeszcze więcej nauki. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium D N A rynków kropka p l. Link oczywiście w opisie tego nagrania, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.